Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Moje nazwisko Tadla i mam ogromną przyjemność po raz drugi brać udział w konferencji MEDmeetsTECH. I o, mamy prezentację. Zobaczmy, czy to zadziała. Dobra, to dla kilka może słów o tym, jaką firmą jest Medical Algorithmics i tak naprawdę, tak jak powiedziałem, to jest drugi raz, jak jestem na, na tej konferencji. Mam przyjemność tutaj opowiadać o tym, co my robimy. I to jest akurat pierwszy slajd, który z mojej poprzedniej prezentacji, który świetnie tutaj pasuje też do tematu, o którym będę mówił, mianowicie algorytmika w, w diagnostyce kardiologicznej. Medical Algorithmics jako spółka technologiczna tak naprawdę rozpoczął, wszyscy mogą kojarzyć firmę z systemu Pocket E C G, z urządzenia online, ale prawda jest taka, że historycznie firma w dwa tysiące trzecim gdzieś tym zalążkiem było rozpoczęcie prac badawczo-rozwojowych nad algorytmami. Algorytmami do automatycznej analizy danych E K G. I tak to się rozpoczęło. O, przepraszam. Dobrze. Natomiast kim jesteśmy dzisiaj? Dzisiaj tak naprawdę Medical Algorithmics to jest duża grupa kapitałowa, która zrzesza w sobie kilka podmiotów i tak naprawdę jesteśmy spółką, oprócz tego, że jesteśmy na giełdzie, jesteśmy firmą technologiczną przede wszystkim. Mieliśmy kilkuletni epizod w Stanach Zjednoczonych z oferowaniem usług bezpośrednio do pacjentów, do, do lekarzy w diagnostyce. Natomiast ten biznes został zdekapitalizowany mniej więcej dwa lata temu, czy dwa i pół roku temu i od tego czasu jesteśmy z powrotem czystą firmą technologiczną, gdzie core naszej tak naprawdę kompetencji to są pracy, to są nasi inżynierowie. Mamy bardzo utalentowany zespół inżynierów. Tak naprawdę obsługujemy pełen stack technologiczny, jeśli chodzi o rozwój oprogramowania, algorytmiki, jeśli chodzi o rozwój sprzętu też medycznego, ponieważ nadal rozwijamy swój sprzęt medyczny do monitorowania E K G. Mamy dwadzieścia lat doświadczenia tak naprawdę, jak popatrzymy, to jest ogromny bagaż wiedzy, know-how, który zebraliśmy na dzisiaj dwudziestu dwóch rynkach. To jest, to jest ten obszar geograficzny, na którym my cały czas mamy aktywnych klientów na czterech kontynentach. Codziennie z naszych rozwiązań korzysta ponad dwanaście tysięcy lekarzy.
I to są głównie kardiolodzy, elektrofizjolodzy, ponieważ rozwiązania, które my oferujemy, są bardzo wyspecjaliz- są wysoce wyspecjalizowanym oprogramowaniem do diagnostyki arytmii i od dwóch miesięcy oferujemy drugą linię produktową do diagnostyki choroby wieńcowej. I dzisiaj podczas tej prezentacji chciałbym Państwu pokazać dwa przykłady, jak algorytmy sztucznej inteligencji w diagnostyce arytmii, ale też w diagnostyce choroby wieńcowej no, zmieniają obraz kardiologii. Tak jak powiedziałem, mamy dwie linie produktowe i ta nasza historyczna, czyli od, od dwudziestu lat, którą rozwijamy, to jest diagnostyka arytmii. Tutaj to, co widzicie Państwo po lewej stronie slajdu, to jest tak naprawdę nasz najnowszy zestaw produktów. Cały czas oferujemy na wszystkich rynkach oprogramowanie i produkt Pocket E C G. Natomiast w ostatnich dwóch latach dołączyliśmy do, do portfela kilka rozwiązań. Mamy nowe zupełnie oprogramowanie chmurowe Deep Rhythm Platform, które jest aktualnie wdrażane w kilku krajach. W międzyczasie wdrożyliśmy również Deep Rhythm A I i to jest komponent chmurowy, który tak naprawdę jest systemem do integracji, który składa się tylko i wyłącznie z algorytmów sztucznej inteligencji. To jest rozwiązanie, które my oferujemy firmom trzecim, które są zainteresowane, nie mają swojego, swojej algorytmiki, a szukają rozwiązania, które mogą zintegrować do swojego oprogramowania, do swojego sprzętu. Oprócz tego jest kilka pomniejszych rozwiązań, natomiast prawa strona slajdu, widzicie Państwo chorobę wieńcową i tutaj od dwóch miesięcy ma, mamy zamknięty projekt C E na system VCAST, który też jest oprogramowaniem chmurowym i również pozwala w znaczący sposób zoptymalizować sposób, jak lekarze i wspiera lekarzy w diagnostyce choroby wieńcowej. Teraz tak, jak te produkty tak naprawdę dzisiaj funkcjonują? Jak popatrzycie Państwo sobie na pacjenta kardiologicznego, to jego można umiejscowić w takiej wirtualnej ścieżce. Czyli idąc od lewej strony mamy osobę zdrową i przechodzimy sobie, drugi etap to jest taki stan, w którym powiedzmy prewencji chorób kardiologicznych. Trzeci to już jest diagnostyka, czwarty leczenie i piąty to jest opieka długotrwała domowa.
I to, gdzie nasz portfel produktów jest używany od lat, to jest przede wszystkim diagnostyka, ale od mniej więcej powiedzmy ostatnie dziesięć lat to zwłaszcza system do, do diagnostyki arytmii z dużym powodzeniem w kilku krajach, głównie to są Stany Zjednoczone i Kanada, ale również w Europie są takie kraje, gdzie dzięki swojej powiedzmy cechom i przewagom i zaletom, które daje lekarzom, kardiologom, z powodzeniem jest wykorzystywany w prewencji, czyli w takich dużych badaniach przesiewowych, gdzie, gdzie chodzi o to, żeby głównie wyłapać jak najszybciej pacjentów, u których rozwija się choroba, choroba, a, przepraszam, zaburzenia rytmu serca, czyli na przykład migotanie przedsionków. Jesteśmy jedną z pierwszych firm, która stworzyła algorytmy do tak zwanego micro A F-u. Czyli jesteśmy w stanie, nasze algorytmy są w stanie wyłapywać dosłownie jeden, dwa epizody A F-u i informować o tym lekarza. Bazując na tym, i tutaj też mamy akurat od kilku lat zaangażowaną profesor Lindę Johnson, która z nami blisko współpracuje, która prowadzi badania w tym obszarze. I tak naprawdę micro A F może być jakimś takim wskazaniem do tego na wczesnym etapie do przepisania odpowiednich leków, do tego, żeby się nie rozwinęła choroba migotania przedsionków. Natomiast mamy od, też jesteśmy od lat obecni w tym obszarze monitorowania pacjentów po zabiegach, na przykład kardiochirurgicznych, czyli ten etap treatment. I tutaj głównie mówimy o pacjentach, którzy są na przykład monitorowani po wszczepieniu zastawki aortalnej albo pacjenci, którzy są po zabiegach ablacji. I tutaj również dzięki temu, że algorytmika, która napędza nasz system, jest bardzo wysokiej, powiedzmy zwraca rezultaty bardzo wysokiej jakości i działa bardzo niezawodnie, mamy, lekarze ufają naszemu rozwiązaniu. Natomiast to, co się dzieje od dwóch lat, bo od dwóch lat mocno zmieniliśmy strategię w firmie i otworzyliśmy cały ekosystem naszego oprogramowania na, na firmy trzecie na, i pozwalamy na integrację nie tylko ze sprzętem, ale też z oprogramowaniem firm trzecich. Bardzo po-, intensywne prowadzimy prace rozwojowe nad zupełnie nowymi rodzajami produktów software'owych, do, które będziemy oferować w najbliższych dwóch latach osobom zdrowym, które aktywnie żyją, ale chcą monitorować swój, swój stan zdrowia kardiologicznego. I również prowadzimy pracę nad produktami dla osób na przykład z niewydolnością serca, czyli to jest ten ostatni etap home care. Jako firma też jak popatrzymy, proszę Państwa, na no bez badań naukowych, bez takiego bliskiego współpracy z, ze światem naukowym nie, nie bylibyśmy w stanie tak naprawdę dojść do miejsca, w którym jesteśmy dzisiaj. Czyli nie bylibyśmy w stanie zbudować portfela opartego tak naprawdę o zestaw algorytmów sztucznej inteligencji, które w autonomiczny sposób są w stanie Zanalizować dane E K G. I od dwóch lat, tak jak już wspomniałem, staramy się łączyć świat tomografii komputerowej, gdzie VCast funkcjonuje, z tym światem badań E K G, gdzie mamy głównie rozwiązania oparte o nasz Deep Rhythm A I, nasz najnowszy zestaw algorytmów. I staramy się, pracujemy nad rozwiązaniami do Predictive Analytics, tak żeby te główne, powiedzmy, core prac researchowych w obszarze sztucznej inteligencji. Ostatnie dwa lata to jest research na tym, jak próba stworzenia algorytmów, które będą przewidywały na bazie datasetu na przykład E K G, biomarkery z tomografii komputerowej i vice versa. Dobrze, kilka słów o, już kilka razy wspomniałem o Deep Rhythm A I, więc czym jest Deep Rhythm A I? Przede wszystkim to jest zestaw algorytmów, może jeszcze inaczej. To jest przede wszystkim druga generacja naszych algorytmów. Pierwsza generacja tak naprawdę algorytmów sztucznej inteligencji powstała, czy projekt został zainicjowany mniej więcej pomiędzy dwa, w dwa tysiące szesnastym roku. Natomiast tempa prace nabrały w dwa tysiące siedemnastym dzięki temu, że udało się pozyskać finansowanie z N C B R-u na projekt E C G TechBot. My ten, ten projekt zakończyliśmy. Powstała pierwsza generacja algorytmów sztucznej inteligencji, która została zintegrowana z naszym systemem Pocket E C G. Te algorytmy funkcjonują na, na świecie i to był dla nas ogromny skok do przodu, jeśli chodzi o jakość diagnostyki arytmii. Dzięki pierwszej generacji algorytmów sztucznej inteligencji byliśmy w stanie przyspieszyć mniej więcej o czterdzieści procent czas analizy. Te algorytmy funkcjonują w pełni autonomicznym trybie i są w stanie rozpoznać ponad dwadzieścia dwa typy zaburzeń rytmu serca. To był rezultat. I my wzięliśmy sobie pierwszą generację algorytmów i tak naprawdę pracu-, kontynuując prace rozwojowe i równolegle realizując szereg projektów badawczych, uruchomi-, stworzyliśmy drugą generację algorytmów i to jest dokładnie Deep Rhythm A I. Tak naprawdę Deep Rhythm A I wykorzystuje E C G TechBota, natomiast tu się w, ta, powiedzmy, nowość, która się pojawiła, to wykorzystujemy wszystkie zdobycze techniczne z obszaru sztucznej inteligencji, które w ostatnich latach się pojawiły, mianowicie wdrożyliśmy modele typu Transformer. Kilka może teraz takich zalet tego rozwiązania. Tak jak o, o tym, z jakich technologii jest stworzony. O, To to już powiedziałem, natomiast ten system też jest w pełni autonomiczny i jako rozwiązanie, które może być integrowane, i mamy takich klientów, którym zintegrowaliśmy i cały backend tak naprawdę to jest ich rozwiązania, to jest Deep Rhythm A I. To główną zaletą dla tych klientów jest to, że oni zmieniając tak naprawdę cały ten engine analityczny, byli w stanie znowu zoptymalizować się. I to jest dodatkowe trzydzieści procent mniej więcej przyspieszenia i zmniejszenia ilości błędów w analizie, które daje nasza algorytmika. Oj, nie ten przycisk, przepraszam. Jest to rozwiązanie w pełni chmurowe i tak naprawdę to, co jest istotne, to, to jest rozwiązanie do, przede wszystkim przeznaczone do długich zapisów E K G. Z racji tego, że aby osiągnąć bardzo wysoki poziom skuteczności diagnostycznej, wszędzie na świecie, w krajach rozwiniętych w zasadzie już funkcjonują długie tryby monitorowania, czyli jeśli mówimy o badaniu holterowskim, to wszyscy kojarzymy je z dwudziestoczterogodzinnym holterem, natomiast w wielu krajach, nawet już w Polsce, wiele ośrodków robi minimum trzy, pięć, siedem, a nawet czternaście dni ciągłego zapisu E K G, ponieważ czternastodniowy zapis E K G ciągły pozwala osiągnąć tą skuteczność diagnostyczną powyżej dziewięćdziesięciu sześciu procent, gdzie dwudziestoczterogodzinny to jest poniżej pięćdziesięciu procent skuteczności diagnostycznej, więc natomiast to nastręcza pewnych problemów, ponieważ jest ogromna ilość danych, które technik E K G, lekarz musi przejrzeć. No i tutaj przychodzi z pomocą nasze oprogramowanie. I tak, jeśli popatrzymy, to co, to co robiliśmy zwłaszcza w ostatnich trzech latach, to dzięki temu, że mamy bardzo rozbudowaną sieć współpracy z ośrodkami badawczymi, naukowcy z Kanady zapytali nas, czy nie chcielibyśmy wziąć udziału w projekcie i oddać im nasz zestaw algorytmów D R Y, żeby oni sprawdzili w niezależnym badaniu naukowym, czy te algorytmy faktycznie, gdzie one tak naprawdę, jakby jeśli weźmiemy sobie jako benchmark technika E K G i lekarza, to gdzie one wypadają tak naprawdę. I w ramach tego projektu tak naprawdę te wyniki wstępnie zostały już zaprezentowane w, na konferencji E S C na koniec sierpnia tego roku. Natomiast no, takie główne problemy, które dzisiaj w związku z tym, że tych długoterminowych zapisów jest coraz więcej, coraz więcej danych jest do analizy, no, jest problem z tym, że Na świecie szacuje się, że jest około piętnastu milionów brakującego personelu medycznego, który mógłby zajmować się pracą z pacjentami tak naprawdę. No i chcieli sprawdzić, czy algorytmy sztucznej inteligencji tak naprawdę są w stanie coś tutaj zmienić. To, co w tym projekcie było realizowane, to tak jak już wspomniałem, to był projekt zupełnie niezależny od nas, prowadzony przez Lund University i przez P H R I. To jest instytut badawczy z Kanady, z Toronto, w ramach którego profesor Jeff, Jeff Healey był głównym naukowcem prowadzącym ten, ten projekt. W ramach tego projektu zostało zrekrutowane pięćdziesiąt, zostało zrekrutowanych pięćdziesiąt jeden lekarzy kardiologów. W większości to byli też naukowcy, ale byli też lekarze, którzy codziennie pracują z pacjentami w ośrodkach i to byli lekarze głównie z Ameryki Północnej, Skandynawii i Europy Zachodniej. I w ramach tego projektu zostały tak naprawdę wykorzystane ponad czternaście i pół tysiąca badań. To były zapisy E K G, to były realne badania wykonane w Ameryce Północnej, Kanada plus Stany Zjednoczone. Średnia długość tych zapisów to było czternaście dni. Jak widzicie Państwo, to jest ponad dwieście jedenaście tysięcy dni zapisu E K G ciągłego, który musiał być sprawdzony. To, co zostało wykonane, to wszystkie te badania zostały przeanalizowane automatycznie, bez udziału człowieka przez A I, ale była też druga równoległa ścieżka, mianowicie, tak jak wspomniałem, to byli pacjenci, które, realne badania, które były realizowane w tym, w normalnych szpitalach, w ośrodkach w Ameryce Północnej i te badania były opisywane na bieżąco przez techników E K G. Tych techników było sto sześćdziesiąt siedem. Następnie, w, jak ta pula badań była przeanalizowana, zostały wszystkie zidentyfikowane zaburzenia rytmu serca i zespół skupił się na czterech krytycz-, na pięciu krytycznych arytmiach, których niezdiagnozowanie niesie bardzo konkretne ryzyko i zagrożenie wręcz dla życia pacjenta. Te badania, te wyniki analizy były analizowa-, były weryfikowane przez ten zespół pięćdziesięciu jeden lekarzy. Oni byli podzieleni na siedemnaście zespołów po trzy osoby. I celem tego było Tak naprawdę ustalenie, wypracowanie konsensusu dla absolutnie wszystkich zdarzeń, czyli bo żeby móc podpowiedzieć, czy technik ma rację, czy A I poprawnie oznaczył, no trzeba byłoby wybudować, zbudować baseline. Tak naprawdę ci lekarze byli baseline'em dla naszego A I. To, co jest istotne, to, była, to nie była analiza na zasadzie epizodów, to była analiza typu bit by bit, co oznacza, że tak naprawdę każde uderzenie serca było oznaczone najpierw przez A I, przez techników, a później jeszcze lekarze dokładnie to samo e, musieli wykonać. E, jakie wyniki? E, wyniki były zaskakujące absolutnie dla wszystkich, e, na czele z e, naukowcami. Ja nie ukrywam, że dla mnie to było najbardziej stresujące półtorej roku pracy w firmie, ponieważ produkt, który jest certyfikowany, jest dopuszczony, po raz pierwszy trafia w ręce niezależnych ludzi od firmy zupełnie i nie mamy kompletnie wpływu na to, co tam wyjdzie. I w ogóle to jest też pierwszy projekt na świecie w taki sposób przeprowadzony, z tak dużą grupą lekarzy i z tak dużym datasetem. Teraz tak, jakie były arytmie sprawdzane? Migotanie przedsionków powyżej dłuż, epizodów dłuższych niż trzydzieści sekund, szybki rytm komorowy, szybki rytm nadkomorowy, bloki przedsionkowe trzeciego stopnia i asystolia. Te pięć zaburzeń rytmu serca, jeśli nie są na czas wyłapane i nie są leczone, niestety prowadzą do śmierci u pacjenta. I tak naprawdę to, co było celem, to, co chcieliśmy sprawdzić tutaj wspólnie z naukowcami, to to, czy tak naprawdę A I, bo wiemy, że człowiek się myli, więc wiemy, że jeśli przez szpitale, centra diagnostyczne przechodzą setki tysięcy pacjentów rocznie, to jest tam niestety procent pacjentów, którzy nie są poprawnie diagnozowani. I tak naprawdę gra dzisiaj, jeśli chodzi o A I w kardiologii, toczy się o to, żeby zamknąć tą lukę, żeby tak naprawdę nie mieć sytuacji albo zbliżyć do takiego wirtualnego zera, jeśli chodzi o to, ilu, ile my nie, ilu pacjentów nie diagnozujemy poprawnie. I okazało się, jako wynik analizy, że tak naprawdę wyniki fałszywie ujemne, czyli te, które mówią, tak naprawdę pacjent ma arytmię, a my mówimy, że, że jej tam nie ma, nie wyłapujemy. Okazało się, że Deep Rhythm A I był czternaście razy lepszy od mniej więcej od techników E K G. Jeśli chodzi o poprawność potwierdzenia wyniku, że pacjent nie ma arytmii, to okazało się, że również tutaj Deep Rhythm A I mniej więcej o punkt procentowy jest, o procent, przepraszam, jest lepszy od technika E K G. Tak samo z czułością. Z czułością tutaj jest dużo większa i rezultaty były naprawdę zaskakujące. Tak naprawdę co z tego wynika, z tego projektu? Tak naprawdę są dwie główne konkluzje.
Pierwsza jest taka, że algorytmy sztucznej inteligencji zdecydowanie, i tutaj Deep Rhythm A I jest dokładnie tego typu rozwiązaniem, absolutnie są dzisiaj rozwiązaniem, które może pracować w takim trybie Direct to Physician Reporting, czyli mogą, możemy tak naprawdę rolę technika zmniejszyć do takiego poziomu, że, że on mniej skupia się na oznaczaniu sygnału E K G, a bardziej skupia się na tym, żeby na przykład dodać opis, a już nie, żeby nie zajmował się samą analizą, ponieważ no, A I jest go w stanie tutaj bardzo mocno wyręczyć w tym. I na to przede wszystkim dwa, w zasadzie te, te, te wyniki, o których powiedziałem wcześniej, to potwierdzają. Druga, no jesteśmy świadomi i tak, tak jest od lat, że zwiększenie, tak naprawdę, żeby osiągnąć dużą skuteczność algorytmów, i my z tym walczymy od dwudziestu lat, od pierwszej wersji algorytmu. Algorytmy zawsze są nadczułe i to, co z kolei w tej sytuacji jest gra, to to, żeby było jak najmniej tych fałszywych sygnałów, że jest arytmia w sytuacji, w której nie ma tej arytmii. I tutaj ta różnica pomiędzy nami, a, czyli A I, a technikami certyfikowanymi tak naprawdę nie była, nie jest duża. Jest oczywiście wyższa, natomiast nie jest aż tak duża. I na koniec jeszcze powiem bardzo szybko o drugim przykładzie. Mamy diagnostykę choroby wieńcowej. Diagnostyka choroby wieńcowej, szanowni Państwo, w ogóle choroba wieńcowa to jest powiedzmy najczęściej występująca choroba w społeczeństwach rozwiniętych. W Stanach Zjednoczonych szacuje się, że to jest ponad dwadzieścia jeden milionów ludzi, z czego połowa w ogóle nie ma pojęcia, że ma tą chorobę i u nich się rozwija. Na świecie to jest w tych krajach powiedzmy rozwiniętych to jest minimum sześćdziesiąt pięć milionów i to są bardzo niedoszacowane wartości. I dzisiaj diagnostyka choroby wieńcowej odbywa się na tym, że pacjent ma robioną najpierw tomografię komputerową, później ma angiografię i później jest robiona jeszcze, a w wielu krajach jako pierwszego wyboru, wbrew pozorom po tomografii, jest koronografia, w ramach której jest robiony inwazyjny pomiar parametru F F R. I lekarze, tutaj akurat mówimy o kardiologach interwencyjnych i radiologach, oni głównie pracują z czarno-białymi zdjęciami z tomografii komputerowej. Te zdjęcia, jak widzicie Państwo, no one mniej więcej coś tak, czyli obiekt, który ma, jest trójwymiarowy, prezentują w formie płaskich zdjęć. Oczywiście jest oprogramowanie, które pomaga, pomaga przeglądać te zdjęcia, te serie zdjęć. Natomiast A I tutaj jest idealnym przykładem i nie bez powodu radiologia jest jednym z pierwszych obszarów, gdzie A I tak naprawdę na dobre został wdrożony już wiele lat temu, ponieważ algorytmy sztucznej inteligencji potrafią w, dosłownie w kilka minut zamienić serię płaskich czarno-białych zdjęć w model trzy D. Dodatkowo to, co potrafią robić algorytmy sztucznej inteligencji, potrafią e, znowu z takich zdjęć, e, jeśli mówimy o... E, chyba nie działa. O, jest. Jeśli mówimy teraz o naczyniu, e, potrafią taki obraz płaski zamienić na wyprostowane naczynie, żeby lekarz mógł zobaczyć, jaka jest geometria tego naczynia. Jeśli jest jakieś zaburzenie, tak jak tutaj ta taka jasna plamka, czyli to jest uwapniona blaszka miażdżycowa, on to też może zobaczyć dzięki temu. Tutaj na tym zdjęciu płaskim jest to niestety dużo trudniejsze. Co więcej, algorytmy sztucznej inteligencji potrafią pokazać tą realną geometrię i poka- potrafią pokazać, jak dużo już jest nabudowanej blaszki miażdżycowej, czyli to jest ta szare, szara przestrzeń. I na sam koniec potrafią analizować. I to jest dokładnie, szanowni państwo, to, co zwraca VICAST. Co więcej, VICAST dokłada jeszcze jedną informację dla lekarza, mianowicie jak popatrzymy na te, te modele, w naszym przypadku są interaktywne, czyli lekarz może kliknąć sobie w dowolne miejsce na naczyniu, tak jak tutaj mamy wstawioną akurat płaszczyznę. I proszę zwrócić uwagę, że w tym momencie lekarz dokładnie wie, gdzie jest na wyprostowanym naczyniu. Wartości obliczonego parametru F F R również są dla niego dostępne, ale dodatkowo widzi przekrój poprzeczny naczynia, co jest o tyle istotne, że to pozwala mu dodatkowo zobaczyć, jaki jest światło naczynia, gdzie jest ta blaszka, bo tak naprawdę różnego, różnego rodzaju ryzyko, czy poziom ryzyka jest dla pacjenta, w zależności od tego, gdzie na tak zwanym drzewie naczyń wieńcowych znajduje się to zwapnienie, bo innego, inny poziom ryzyka jest, jeśli ono jest gdzieś tutaj na wlocie, zupełnie innego, jeśli mówimy o końcu. To się przekłada wprost na ryzyko na przykład zawału serca. Sam VICAST dzisiaj, który jest takim rozwiązaniem, które może być w zasadzie uruchomione dosłownie w dziesięć minut, bo jest to rozwiązanie w pełni chmurowe, pozwala analizować dane z dowolnego tomografu, z angiografii naczyń wieńcowych serca. I w rezultacie to, co dostaje lekarz, te informacje, które Państwu pokazałem na poprzednim slajdzie, pozwalają lekarzowi dosłownie patrząc w aplikację naszą albo posiadając raport, podjąć decyzję, czy ten pacjent tak naprawdę jest zdrowy i niestety statystyki są brutalne, prawie połowa pacjentów trafiających do pracowni hemodynamicznej tak naprawdę nie powinna tam trafić, bo albo nie mają choroby wieńcowej, albo to choroba wieńcowa jest na takim etapie, że spokojnie można to leczyć lekami. I tutaj lekarz, nie wykonując żadnej procedury inwazyjnej, korzystając tylko z VCASTA, jest w stanie podjąć tą decyzję, czy jest pacjent zdrowy, czy zapisuje mu leki, czy niestety to jest przypadek, w którym trzeba od razu kierować do pracowni hemodynamicznej na stentowanie. I już na sam koniec to, co, to, co tak naprawdę z takich korzyści. Najważniejsza chyba korzyść ze stosowania rozwiązań napędzanych z algorytmami sztucznej inteligencji to jest to, że one znacząco zmniejszają ilość inwazyjnych procedur diagnostycznych, zmniejszają ilość inwazyjnych procedur, <clears throat> przepraszam, w których pacjent tak naprawdę nie powinien jej mieć wykonywanych. I jest szereg badań naukowych, które pokazują, że dokładnie to się dzieje, że, że w krajach, w których standardem stała się już diagnostyka choroby wieńcowej na zasadzie takiej, że jest zrobiona angiografia i lekarz ogląda zdjęcia tomografii komputerowej, dopiero wtedy decyduje, czy wysłać, no to znacząco zmniejsza się liczba pacjentów. Pacjenci częściej tak naprawdę kończą z przepisanymi lekami. I co więcej, to też pozwala, tego typu oprogramowanie przyspiesza selekcję pacjentów na przykład na oddziałach ratunkowych, którzy pojawiają się z bólem w klatce piersiowej. I ta diagnostyka jest po prostu dużo dokładniejsza. I to tyle z mojej strony. Dziękuję serdecznie.